Ludzie w mieście gadają.
Tak? Na wsi też już mówią.
Kolega nie wie, o czym mówię. Mówię, że ludzie w mieście gadają.
Tak?
No, gadają, że jak do końca lipca się to wszystko nie uspokoi, nie? Jak to wszystko my, nie? Naród, ludzie, nie? Ten, to jak to...
A do tego lipca co będzie?
A do którego, no? Jak to się nie uspokoi, to już mają tak zrobić. Tak już mają zrobić. Tak już mają zrobić. No.
Kolego?
E?
A ja słyszałem, że jak to się nie uspokoi, to oni mają tak zrobić. Oni to mają tak zrobić. Tak mają zrobić.
Ja? Nie.